Bardzo proszę.
Do przodu.
Tu chyba tak, tu jest widzę lasek.
Albo Dwa głupi błędy. Dzień dobry Państwu. Jest mi naprawdę...
Mikrofon
No, ja sobie podpiszę. Jeszcze raz dzień dobry. Jest mi naprawdę bardzo miło w takim zacnym gronie, dlatego że ja odnosząc się do tego, co ukaże się w publikacji, to muszę od razu gwoli wyjaśnienia. To jest pewnego rodzaju rozmowa z pilotem Janem Pokrowskim i ja to tak potraktowałem, także te przemyślenia, które są użyte tutaj w prezentacji, niekoniecznie są mojego autorstwa, żebyśmy się tutaj dobrze rozumieli. Za tym stoi Janek Pokrowski. I od razu, jakbyśmy tutaj mogli wykorzystać prywatę, to też szukam nazwiska, dlatego że Janek Pokrowski nie mógł sobie przypomnieć nazwiska. Na pewno to był jego mechanik w, w tym okresie, kiedy te rzeczy się tutaj wydarzyły, i ma na imię Kazimierz i jest z Gdańska. Także jakby się udało, powiedzmy, tutaj gdzieś, szczególnie jutrzejszego dnia, to by było bardzo, bardzo fajnie. Ja ustawiłem tą prezentację w konwencji lotu samolotem A N dwa. Proszę tutaj sobie... Proszę Państwa, tak jak widać na załączonej fotografii, widzimy jedną istotną część kabiny A N dwa i parę rąk. Na pewno to są ręce dwóch członków załogi. Wiadomo, który fotel był przez kogo zajmowany i czyja ręka jest ręką mechanika, a czyja ręka jest tutaj ręką pilota. I zaczyna się to też od pewnej anegdoty. Janek zrobił swoje urodziny i tak żeśmy się zgadali z jego żoną, która jest lekarzem, prowadzi hospicjum w Elblągu, bo nie dodałem tego, że rzecz się dzieje przede wszystkim w Elblągu, że Jankowi trzeba byłoby na tą imprezę jakiś prezent. No i dogadaliśmy się w ten sposób, bo znam jednego z panów, który jest z Częstochowy i zajmuje się grafiką komputerową i robi różnego rodzaju obrazki związane z lotnictwem. No i faktycznie on przygotował na tą imprezę, zdążył Taką fotografię samolotu A N dwa i przechodzimy do... O, za daleko. O, i to jest ten, ten obraz. I w ogóle nie myślałem o tym, że to się zakończy, no powiedzmy, udziałem w konferencji, że to się zakończy jakimiś tutaj przemyśleniami i proszę Państwa, zaczęło się. Jak żeśmy odwinęli, pokazali tego A N-a w locie, widać te majtki, prawda, ten, czy portki. Ale to, wiecie Państwo, w zależności od tego, kto używa. Jak mężczyzna, to w każdym razie. No ale trzymajmy się tych portek. I, i, się, i się zaczęło. Najpierw było tak, że no, wykonuje lot, pewnie za nisko, powinno być troszeczkę zdecydowanie wyżej. No i y, że nie widać schodków, które są pod wejściem głównym, bo w większości przypadków te samoloty, które były użytkowane, to te, te schodki były przymocowane, żeby sobie nie zawracać głowy, prawda? A w, już w sportowych, na przykład do skoków spadochronowych, z całkiem innych względów, tych schodków, czy tej drabinki, po prostu trzeba było je zdejmować i tam na tym zawiesiu, które było na, na burcie, one były prze tego przechowane. No ale teraz, proszę Państwa, najważniejsze się wtedy pojawiło. No, to jeden z kolegów z kolei Jasia Prokopskiego, Jurek Lachowski, mówi: ty, ale tutaj nie ma mieszadełka. Śmigiełka nie widać. No to ja za telefon dzwonię do Piotrka, do, do Częstochowy i mówię, że żeś tutaj bubel zrobił. Przecież no, chłopaki tego nie przyjmą. No i słuchajcie, <laughs> powiedział, że się musi zastanowić i faktycznie nie trwało to za długo, tam gdzieś koło godziny i dzwoni z powrotem, mówi, w tym położeniu, w tym układzie nie widać. Po prostu nie widać. No i wiecie Państwo, o co chodzi. No one są faktycznie troszeczkę ta, ten, ten wiatraczek schowany, to mieszadełko, żeby w, w tym dużym zbiorniku zamieszać, szczególnie wtedy, kiedy były te granulaty lub y, ten tak zwany piasek, jak tutaj jeden z poprzedników y, wspominał, prawda? I w tym momencie, jak już towarzystwo przy tej kolacji, przy tej wódeczce osiągnęło pewien konsensus, no to mogliśmy przejść do następnego etapu, czyli do już, prawda, spożywania, ewentualnie popijania. I żeby zakończyć ten obrazek, no jaki jest A N, to wszyscy widzą i wszyscy, szczególnie tutaj obecni na sali, wiedzą. I teraz popatrzcie Państwo na tą sentencję. To jest pewnego rodzaju taki wniosek końcowy z tych, z tych rozmów, które się toczyły. Ja tutaj podejdę i przeczytam, żeby...
O tak. I to jest taka pewnego rodzaju no, sentencja, która wyszła z tych, z tych, z tych, z tych rozmów. I czytam. Antek to samolot, który dzięki swej konstrukcji potrafi naprawdę wiele znieść. A ja sam ze swej strony powtórzę opinię wielu pilotów. A N dwa to maszyna, która jest zwyczajnie zewnętrznie brzydka. Taka trochę nijaka, ale jak się staje piękna, kiedy masz okazję dostrzec jej te atrybuty podczas zdarzeń, których nigdy nie planowałeś doświadczyć, czy też tylko zobaczyć. Taki aparat latający to nadzwyczaj w świecie skuteczna oraz bezpieczna maszyna, instytucja. I niech tak zostanie. No, tutaj do tego specjalnie nie można nic dodać. No, to, co o A N-ie trzeba powiedzieć, chłopaki powiedzieli. I oni nie, nie robili, to nie był taki, no powiedzmy, jakiś taki, od takie sobie mówienie, to po prostu było całe ich życie. No, Janek ma na A N-ach ponad jedenaście tysięcy godzin, łącznie tam z Patronem i jeszcze on chyba na, nie, na Dromaderze nie latał. Także na Kruku latał. To ma około piętnastu tysięcy, więc to jest człowiek, który wie, co mówi i, i dlaczego akurat takich argumentów używał. I teraz przejdziemy dalej. Dla tych, żeby, którzy nie kojarzą może nazwiska z twarzą, to tutaj jest po prawym, w prawym rogu właśnie Janek Pokropski. To też był, co jest po lewej stronie w drugim rzędzie, ta figura retoryczna, czyli to, co było podstawą, tym takim całym, tą całą karuzelą, według której dzień za dniem tam gdzieś w polu nieomalże samotnie ludzie spełniali. Tutaj potwierdzenie po prawej stronie w drugim rzędzie.
Wpisy w starej licencji.
Tak, to są, to są kiedy dostał poszczególne typy i uprawnienia do wykonywania, do wykonywania lotów agra, agro poza granicami kraju. No i w, w zakładce świadectwo radiotelegrafisty. No a tamto jedno ze zdjęć, które no jednak chyba nie, nie, sta, nie wstawia w takim świetle trochę autora tego, tego obrazku z A N-em drugim, bo ten tutaj w tym, w tym takim, prawda, też nie jest za wysoko. <clears throat> Idziemy dalej.
Tutaj mamy informację, ile czasu poświęcano na doloty, doloty do tych miejsc, w których przyszło poszczególnym załogom pracować. No i tu jest jedno ze zdjęć, które zostało wykonane z kabiny A N dwa. Widać wloty, prawda, część owiewek kabiny i to jest podejście do lądowania w Salonikach, czyli tym ostatnim etapem przed wejściem nad Morze Śródziemne. Tutaj w tym opisie podałem czasy i odległości mniej więcej. Bo jak Państwo wiecie, ten przelot z Polski w rejon, gdzie pracowały załogi, to było do około dziesięciu dni, prawda? I w zależności od tego, gdzie operował, to tych kilometrów było relatywnie mniej. Ci, co, którzy lecieli do dzisiejszego Sudanu Południowego, to, to było gdzieś koło pięciu tysięcy, Etiopia plus tysiąc, prawda? I wtedy w zależności od tego to było krócej lub, lub dłużej. Do tego jeszcze była potrzebna pogoda w tym układzie, gdzie musiał mieć kontakt wzrokowy z załogami, które leciały w szyku i ziemią. I teraz jesteśmy w, w takim momencie, kiedy w trakcie tych rozmów pojawiło się zdarzenie z maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, kiedy po Chartumie i Addis Abebie to były ostatnie trzy załogi, które po Addis Abebie się rozeszły praktycznie mówiąc i każda poleciała w swój rejon. Pogoda była przecudna, mówiąc krótko, widoczność, wysokość, no tylko latać. I przyszedł ten dzień, kiedy trzeba było wystartować. No okazało się, że pogoda się y, chyba trochę popsuła. Najpierw troszeczkę czekano, więc ten, ten dzień się coraz bardziej skracał, bo czekano na, na, takie, na taką poprawę warunków, żeby, no, żeby ten dolot był bezpieczny. Ale tutaj, proszę Państwa, muszę na moment cofnąć się do y, zdarzenia, która, które będzie miało wielki wpływ na to, co się zdarzyło. Bowiem w Chartumie, w trakcie takiego tam jeszcze przeglądu przed tym wylotem do Etiopii, no udało się chłopakom, czyli Jankowi i jego mechanikowi, ukręcić beczkę, mówiąc tak, pełną oleju. I ta beczka odegra, proszę Państwa, w tym zdarzeniu bardzo istotne zdarzenie. Dlatego, że No, będzie miała wpływ na, na, na warunki wykonywania lotu, dlatego że niespecjalnie udało się ją umocować. Był tak upchany tymi różnymi tam rzeczami, które trzeba było ze sobą zabrać, ten samolot, że nie było już gdzie... I stała koło tej ścianki takiej, która jest w końcu, w końcu y, y, kadłuba. Prawie że tam na samym końcu. No i ona potem się okazało, że zaczyna się ruszać i faktycznie z, środek ciężkości w tym samolocie nie trzymał się tego. I wracamy, zwraca, wracamy do, do tego, no, co tutaj na obrazkach widać.
Chyba nie była pełna.
Nie, no pełno nie była, bo to, to nie były takie, jak to się mówi, które były z magazynu pod korek, czy tak, tak, tylko że one były używane, no ale że wiadomo, co było za N-em, że ten olej jednak był brany, więc mechanicy te rzeczy próbowali tak upychać, powiedzmy, czy za, że załatwiano je, żeby ten samolot mógł się tam na ten obszar, gdzie będzie pracował, mógł bezpiecznie dotrzeć.
Nie była.
I teraz powiem tak. Nie, to, to nie tak. Który to ten, ten cały, ten, czy to się to świeci? Nie. No. Coś się zacięło. Aha, tu z boku będzie, tak? O, tak. Dobra.
Z przodu to
I żebyśmy się tutaj dobrze y, rozumieli. Y, mamy... O, o, o. O, jest. O. Nie, to nie jest tak. O. I y, mamy Etiopię, taką prostą, zwyczajną mapkę bez wielu szczegółów, a tutaj mamy tą taką geograficzną, prawdziwą, gdzie mamy od razu z wysokościami. I tu w tym miejscu jest Addis Abeba, czyli gdzieś tak, powiedzmy, jak jest ta dolina główna, to zaraz tutaj, o tak, tu gdzieś w tym miejscu będzie, będzie Addis Abeba. Ten lot, na, na, żeby to pasmo gór przelecieć, tych gór Bela, które miały od trzech i pół tysiąca do trzech tysięcy ośmiuset, dla wyładowanego pod czubek, jak to się mówi, pod korek A N-a, plus ta nieszczęsna beczka, która dopiero teraz da o sobie znać, no to jest to coś, co no, jest godne uwagi. I w efekcie doszło do tego, że Na tą zmianę pogody, czy polepszenie tej pogody nie doczekali się i polecieli w tych trudniejszych warunkach. Jarek twierdzi, że dosyć szybko stracili, stracili kontakt między załogami, no ale to nie, nie było czymś, co mogło sugerować, że coś się stanie, dlatego że każda z tych załóg odlatywała w inną stronę, w inne miejsce. No i mówi, lecimy i w pewnym momencie zaczyna się okazać, okazywać, że ani trymerem, ani gazem nie daje się rady. No więc trzeba byłoby poszukać jakiegoś przejścia, które będzie tam w jakiejś dolince, czy gdzieś, gdzie jest nisko. No ale te chmury się robią coraz gęstsze. No i w pewnym momencie mówi, Kasiu się zaczął modlić, mówi, żeby chociaż jedno okno, żeby zobaczyć. I, i faktycznie, no zaczęli się modlić i się stał cud. Te okno dostrzegli i to już potem nie było tam zabawy w, w jakieś tam, prawda, a może tak, a może tak. Więc mówi, od siebie i do dołu, do ziemi, prawda? I w tym momencie słyszą, że coś tam wali tam w tym, w tej, w tym kadłubie. No się okazuje, że ta beczka się tam z tego, z tego mocowania zerwała i się oparła o zbiornik. No ale już z tego okna, z tego okna, jak to się mówi, nie wyszli i yy, bo tam już nie było czasu na szukanie. Tam albo będzie, albo nie będzie. No i faktycznie to okno się pojawiło i znaleźli miejsce i w pierwszej chwili nie, nie widzieli, nie czytali tej mapy, którą zobaczyli, bo to jest cały czas, my tu mamy obraz płaski, ale to jest cały czas pod takim dwudziestostopniowym yy, prawda, nachyleniem tego początku, czyli tej, tej podstawy tej ściany, do wysokości czterystu metrów od tego miejsca. Tam było gdzieś około dwa tysiące osiemset w tym miejscu, gdzie oni wylądowali, a to miasto Ticho, gdzie był telefon, był posterunek policji, to było no, czterysta, może powiedzmy pięćset metrów wyżej. I teraz, proszę Państwa, faktycznie pod ten stok, pod te dwadzieścia procent tego nachylenia, to uratowało im, bo po prostu ten samolot w pewnym momencie stanął. I ta prędkość niejako się wytraciła sama przy okazji przyrody. I zatrzymał od lewą nogą i w poprzek stoku stoją. Dobra. Ale proszę Państwa, ci, którzy byli w, Afry- w, w Afryce, to doskonale wiedzą o jednym, że w Afryce to jest tak, przychodzi pewna godzina, to jest tak, pstryk, wyłączyliśmy prąd, nie ma światła. Jest ciemno jak w przysłowiowej, jak to mówią ci, którzy grają w golfa, jak w czarnej dziurze. I Tak siedzimy, mówi Janek z Kaziem w tej kabinie i jakoś nikt nie wykazuje chęci, żeby z tego samolotu wysiąść. No w końcu zdecydowali się i opuścili pokład i odkryli, że w tym miejscu, gdzie nikogo nie było widać, nikogo nie można było dostrzec, jest cała grupa ludzi, no prawie że tłum. No i to było też takim, takim fajnym elementem, bo wykorzystano tych ludzi i zakotwiczono tego arena. Szybciuteńko karteczkę z telefonem do ambasady. Tu, tu, dobrze. Z, z telefonem do ambasady, no ale naczelnik wioski mówi, że u nich telefonu nie ma. Tam jest telefon. No i mówi, już się zrobiło tak śmiesznie, bo mówi, jak my tam dojdziemy? No to w końcu się okazało, że naczelnik będzie jechał koniem, bo już konika nie odważyli się, żeby jednemu z tych panów zaoferować. Panowie jechali do góry na y, osiołkach. Było to o tyle dobrze, że jak się, mówi, siedziało, to prawie że nogami było się przy tej y, y, skalistej półce, po której trzeba było się tam wdrapać. No i po y, kilku godzinach przemieszczania się dotarli na górę, czyli mówiąc inaczej, y, po, o, tutaj, o, po przelecieniu tego, tego pasma gór Belle y, są w miejscowości Ticho i tutaj na tym obrazku widać, jaka jest ta y, miejscowość, jak to wygląda. Y, o, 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 o. I tutaj, y, proszę Państwa, jest zrzut y, z, z Google'ów, tak. I tu u góry to jest to miasteczko, gdzie jest telefon. Tu jest w tym miejscu to, gdzie y, panowie wylądowali, a tutaj jest miejsce, które już post factum, gdyby się zdecydowali i wylądowali nieco bliżej, to było zdecydowanie lepsze, bo miało prawidłową długość, prawidłową długość pasa taką, że można było to wykorzystać. No ale wylądowali tam, gdzie wylądowali. Po kilku godzinach tego wspinania znaleźli się w tym miasteczku. Policjanci, kartka z telefonem do ambasady, nawiązali łączność. Po łączności y, kazano czekać, około pół godziny dzwoni kierownik bazy y, z Sudanu, że chce wiedzieć raport. No żyjemy, samolot jest ok, na pewno wystartujemy, wszystko będzie, będzie dobrze. No i y, następnego dnia, następnego dnia y, ta sama jazda, z tym, że chyba jeszcze gorsza niż Kiedy po nocy szli do góry, dlatego że wtedy widzieli te czterysta metrów, które jest po, po, po powiedzmy prawej stronie jadącego na osiołku i mówi, nie dało żadnej, żadnego efektu to, czy ciągnął za tą uzdę, czy tamtą piętami po, po, po brzuchu tego zwierzaka spróbował stukać. One szły tak, że się do ściany nie zbliżały, tylko szły wydeptaną ścieżką tuż przy, przy samej przepaści. Koń, na którym jechał naczelnik tego, tej niższej wioski, szedł koło ściany. Czyli tam jeszcze było kawałek miejsca, gdzie by ona się było. A mówi, a te dwa osły, pierony szły nad przepaścią. E, wjechali na dół i
Dwie minuty, panie doktorze.
już kończę, zaraz będziemy mieli koniec. I e, jesteśmy tutaj, ja to tak specjalnie przetrzymałem, jesteśmy przy tej chacie, bo się okazało, że jak po, uruchomią silnik i pojadą do przodu, żeby za, zakręcić i w dół rozpocząć start, stoi taki o...
Tukula.
Tak, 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 tuka, kuka, tak mówią przy tamtym.
Tukula.
A w ogóle no to z tym, z tym takim stożkowym y, y, no, dachem. Y, I znowuż naczelnik wioski mówi, że to, się, to nie jest problem. Rozbierzemy i zaraz ją się złoży. I faktycznie tłum wpadł na tą, na tą chałupę i ją rozebrał. Ale to tak jakby element po elemencie, który miał pasować w to samo miejsce, z którego go zabrano i żeby tą chałupę, powiedzmy, odtworzyć. I faktycznie wtedy żeśmy, mówi Janek, zhandlowali tą resztkę tego oleju z tą beczką, którą dostali w prezencie i faktycznie A N wrócił do swojego do normalnej zdolności lotu, do środka ciężkości, także normalnie mógł, mógł wykonywać lot. No i potem do tego lot, lotniska Raby, gdzie była, była przegląd, był przegląd techniczny, to były niespełna dwie godziny lotu i w ten sposób się to zakończyło. O, i tutaj, proszę Państwa, jest taka krótka historia, o co Jankowi w tym wszystkim chodziło. Że począwszy od tej kagańcowej ustawy sejmowej, że nie wolno po, posługiwać się sprzętem pod tytułem samolot do wykonywania zabiegów agrolotniczych, Likwidacja firmy, prawda, i nie dano sobie szansy jako, jako grupie zawodowej, jako potencjalnego, potencjalnemu, powiedzmy, twórcy tego, co się powinno z lotnictwem robi. I no, jesteśmy tutaj, <clears throat> jesteśmy tutaj, gdzie, gdzie jesteśmy i no, ja bym się tutaj chciał powołać na Elbląg. W Elblągu jest Okręgowe Przedsiębiorstwo Geodezyjno-Kartograficzne, które nigdy nie miało nic wspólnego z, z lotnictwem. Po prywatyzacji na przełomie tam po, po dziewięćdziesiątym roku, prawda, oni utworzyli u siebie część lotniczą, która zajmuje się usługami dla operatorów G P S-ów w, w komunikacji tej samochodowej, powiedzmy do tych map, które są w samochodach. I odkryli, że ten G P S to jest w zasadzie najtańszym, no, najtańszą rzeczą, którą można robić. Że zdecydowanie lepiej wychodzi się na usługach, które się robi dla ubezpieczyciela. Na przykład jest grad, stłuk, tam jakiś sad wiśniowy. I nie ma potrzeby, żeby tam przyjeżdżał na dwa czy trzy tygodnie likwidator szkody i żeby to liczył. Jest takie oprogramowanie, wykonuje się zdjęcie i słuchajcie Państwo, w dwie godziny od momentu wylądowania po tym, po tym locie do wykonania takiego zdjęcia, e, dostaje ubezpieczyciel na piśmie, że jest taki procent uszkodzenia tej, tej uprawy i takie są szkody. I y, łącznie z tym, że sugeruje się, że trzeba wypłacić taką, a nie inną stawkę. I y, w zależności od tego, jak to wychodzi, y, to ubezpieczyciele y, płacą plus premia. Premia za, za czas, za czas, który jest istotny. No i druga rzecz, która jest też nowa, to jest to, że w tej chwili już geodeci tracą znaczenie i się nie wypuszcza tak w teren, że on teraz będzie styczką szedł z łatą i będziemy tutaj mierzyli wysokość, prawda, i tam punkty jakieś sobie mierzyli. Jest też takie oprogramowanie, gdzie się wykonuje ileś zdjęć, do tego jest program i na przykład jest to projektant autostrady nowej. Dostaje całe, całe obmierzenie tego, tego szlaku, którym będzie ta droga przeprowadzona i to pozwala nawet do jednego kwartału skrócić czas na projektowanie. Czyli to, to co jest teraz, że na bieżąco się projektuje tą, ten, tą wykonywane, te wykonywane odcinki, a nie na zasadzie, że najpierw trzeba projekt, a dopiero potem będzie coś zrobione. No i tutaj jest kwestia na przykład również transportu turystycznego, co mogło też być wykorzystane. Ale w każdym bądź razie Będę kończył.
Konkluduje.
I to no, nie udało się, ale warto, warto by było do tego wrócić, bo to jest taka, powiedzmy, biznesowa, jak to się mówi, atrakcja, którą trzeba zamienić w konkretne wytyczne, żeby ludzie nie popełnili tego błędu, który został wykonany przez nasze władze, naszych kolegów, którzy w tym czasie się nie potrafili, że tak powiem, znaleźć. Teraz jesteśmy mądrzejsi o trzydzieści lat, prawda? Ale wtedy no, tego się nie wiedziało. No i tak to, tak to wygląda. Także dziękuję za uwagę i teraz
Dziękujemy bardzo. W takim razie dziękujemy.